Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Dzisiaj Wołodymyr Zełenski przyjechał do Polski i tak szczerze nie bardzo wiem po co, bo U S A już zapowiedziało następną transzę pomocy, no to sama amunicja, no ale lepsze to niż nic. Polska miała już podobno wysłać kilka migów, ile dokładnie nie wiadomo, a i za niedługo mamy wysłać rosomaki, chyba ze sto sztuk, tylko no, że na tę chwilę Zełenski więcej nic nie dostanie. Już od kilku miesięcy nie ma jakiejś korelacji pomiędzy wizytami kogokolwiek a dostarczaniem e, sprzętu. Nawet e, niedawna wizyta Bidena w Polsce okazała się ostatecznie bezowocna, a dyskutować to też Zełenski nie ma o czym, na pewno nie z Dudą. E, ostatecznie jedynie co wynikło z tego, no to to, że Zełenski dostał duży medal, e, konkretnie to Order Orła Białego. Za co nie mam pojęcia, pewnie w zamian Duda dostanie na Ukrainie, jak przyjedzie Order Chmielnickiego. Trochę to smutne, że nagrody przeznaczone teoretycznie za wybitne dokonania politycy sobie od tak wręczają w ramach wzajemnego lizania tyłków. No ale cóż. Oprócz tego Trzaskowski chciał porozmawiać z Zełenskim, no ale mu nie pozwolono, ten to w ogóle już nie ma o czym z nim gadać. Ogólnie w mediach wszędzie trąbią o historycznej wizycie, no ale nie stało się tu w sumie nic ciekawego. Putin natomiast zwołał spotkanie Rady Bezpieczeństwa, jak zresztą zawsze, gdy Zełenski się z kimś spotyka. Mieszkańcy Donbasu mają dostać dwuprocentowe kredyty na budowę domów. Oprócz tego Rosjanie chcą powołać komisję do zbadania Nord Streama i zapraszają do niej Danię. Mamy jeszcze kwestię teoretycznie Finlandii, ale jak już mówiłem we wcześniejszym filmie, z wojskowego punktu widzenia to tutaj dużo się nie zmienia. No prześlą kilka rakiet z Archangielska dla propagandy i tyle. Do Putina przyjeżdża natomiast Łukaszenka. W samym Bachmucie zajęto budynek ratusza i praktycznie całe centrum. Walki mamy jeszcze w okolicach więzienia i hotelu Bachmut. Rosjanie wchodzą już do zachodniej dzielnicy miasta. Grupa Wagnera ma mieć już wsparcie regularnej piechoty, a dowódcą operacji został podobno Surowikin. W mieście i okolicach podobno ma być zlokalizowane osiemdziesiąt trzy tysiące ludzi, przy czym termin okolica jest tu dosyć luźny. Część wojsk z północy prawdopodobnie osłania akurat Kremlinę. Rosja ma tu posiadać sześćdziesiąt tysięcy ludzi, przy czym jak mówiłem, te liczby są mocno przybliżone, a biorąc pod uwagę, że do Bachmutu przychodzą posiłki, no to muszą być brane gdzieś z odwodów. W każdym bądź razie na tę chwilę na jakieś szybkie rozstrzygnięcie na tym odcinku frontu bym nie liczył, no za dużo żołnierzy. Będziemy mieć prawdopodobnie wojnę pozycyjną, ale gdzieś pod Czasów Jarem.
W Chersoniu i na froncie zaporoskim natomiast mamy duże ruchy wojsk ukraińskich. Podobno zgromadzone jest tutaj gdzie około czterdziestu tysięcy ludzi. Pogoda znowu się trochę poprawia, a Zachód domaga się sukcesów, a że w Bachmucie coraz gorzej, no to zwycięska kampania na pewno się przyda. A propos Zaporoża, to nie mieliśmy zamach na burmistrza regionu Jakimowskiego, Maksyma Zubariewa. Sposób standardowy, bomba w aucie. Człowiek przeżył, jest w szpitalu. I to chyba najwyższy rangą urzędnik rosyjski, którego udało się, na którego udało się zamach przeprowadzić. Sprawca oczywiście nieznany. Zatrzyma, zatrzymano już natomiast sprawcę zamachu na Tatarskiego. To niejaka Daria Trepowa z zawodu rzeźbiarka, była aktywistką związaną z protestami antywojennymi. Nadanie przesyłki zlecił jej człowiek poznany w internecie. Płatność za wykonanie zadania dostała w bitcoinach. Kto to był, no nie wiadomo na razie. I to jest oficjalna wersja, choć ja tutaj nie widzę niczego nieprawdopodobnego. Co ciekawe, ma ona już prawnika i jest to ten sam gościu, który broni teraz Gierszkowicza. Stało się, Finlandia oficjalnie weszła do NATO. No jest to bardzo duże zwycięstwo propagandowe. Jak już mówiłem, Finlandia wcześniej była po stronie Zachodu, a taka Turcja czy Węgry, no to są w NATO i jakoś polityki ichniejszej to nie zmienia. Pytanie, czy w tym kraju powstaną amerykańskie bazy, bo wtedy możemy mówić dopiero o jakiejś prawdziwej eskalacji, no bo to, co jest teraz, to jest bardziej formalność. Swoją drogą właśnie skończyły się tam wybory, a żadna partia nie uzyskała satysfakcjonujących wyników. Japonia zniosła sankcję na rosyjską ropę. Podobno mają zgodę Białego Domu. W sumie Biały Dom za wiele do powiedzenia nie ma, choć jest to de facto i Ameryce na rękę, bo obniża trochę cenę ropy. U S A jest wiadomo jej eksporterem, ale wyższe ceny napędzają również inflację, która jest w tej chwili głównym problemem politycznym, a demokraci akurat z przemysłem naftowym nie, nie mają za duży, nie mają za dobrych i tak stosunków. W Polsce, dokładnie w Hrubieszowie przy granicy z Ukrainą, mieliśmy protest rolników przeciwko sprowadzaniu ukraińskiego zboża. Chcąc uniknąć w mniemaniu Ukraińców upokarzającej umowy zbożowej w sprawie transportu właśnie tego surowca przez Morze Czarne i dawania Turkom wynegocjowanych upustów, nasz wschodni sąsiad stara się opchnąć jak najwięcej zboża drogą lądową, no czyli generalnie no przez nasz kraj. A nasz rząd oczywiście Im na to pozwala, im, a nasz rząd oczywiście im to ułatwia. A że Ukraina, no to jakby nie patrzeć kraj rolniczy, to w wyniku tego mamy lokalny nadmiar zboża. Oczywiście potem trafiono na zachód, no ale na tym procederze to już korzystają pośrednicy. A że magazyny się magicznie nie rozciągną, no to rolnicy albo nie mogą w ogóle sprzedać plonów, albo muszą to robić po bardzo niskich cenach. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym konflikcie, zapraszam na moje pozostałe filmy z cyklu Wojna na Ukrainie. Jeśli są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.